Technologia podsiewu na najwyższym poziomie. Brona z przodu, podsiewy w szczeliny, a to wszystko z naszym nowym agregatem G K w wersji S. Agregat G K jest wielozadaniową maszyną, tu w wariancie S z redlicami szczelinowymi. Gleba jest nacinana za pomocą płozy i redlicy szczelinowej, a następnie nasiona są umieszczane w powstałym zagłębieniu. Jaką mamy z tego korzyść? Nasiona szybciej kiełkują, mamy lepszy kontakt nasion z glebą i nasiona można precyzyjniej dozować. Gleba jest nacinana na głębokość trzech centymetrów, a nasiona umieszczane są na głębokości jednego centymetra. Wał zębaty zapewnia kontakt nasion z glebą i zamyka bruzdę nasienną. Zapewniamy także nawet w suchych warunkach dobry efekt siewu, ponieważ możemy uzyskać nacisk redlicy do siedemdziesięciu kilogramów na redlicę. Nacisk redlicy można regulować hydraulicznie, aby jak najlepiej dopasować go do warunków glebowych. Kolejną ogromną zaletą jest dopasowanie do gleby za pomocą płóz sprężynowych, które prowadzą stopę ślizgową wzdłuż podłoża, dzięki czemu urządzenie optymalnie dopasowuje się do wszelkich nierówności na polu.
Maszyna świetnie sprawdza się również
przy zakładaniu nowych użytków zielonych, podsiewie czy wszelkich pracach polowych,
ponieważ mamy sprawdzoną listwę wyrównującą,
dzięki której moglibyśmy jednocześnie przygotować glebę i z tyłu przeprowadzić siew
z rozstawem redlic do dwunastu i pół centymetra.
Siewnik jest połączony z naszą sprawdzoną broną z zębami dwunastu milimetrów, aby spulchnić darin i zrobić miejsce dla nowych nasion. Nowością jest to, że możemy hydraulicznie oregulować ustawienie redlic, dzięki czemu nawet podczas jazdy możemy osiągnąć odpowiedni nacisk redlic dla wszystkich warunków glebowych. Co zapewnia nam ta maszyna? Oszczędność nasion, bardziej efektywne wschody i lepszą zdolność kiełkowania, ponieważ nasiona od razu mają kontakt z glebą. W połączeniu z siewem rzutowym możliwym jest wykonanie kilku zabiegów podczas jednego przejazdu. To znaczy, że możemy łączyć zwykłe nasiona z nawozem lub nawozem siarkowym, granulatami i tak dalej, aby w jednym przejeździe wykonać jak najwięcej czynności roboczych. Ta maszyna jest bardzo wszechstronna. Nasi eksperci chętnie pomogą Ci znaleźć optymalną konfigurację Twojego urządzenia.